Dotarliśmy do naszego trzeciego, ostatniego spotkania. Każdy, kto wytrwale doświadczył tych medytacji, zorientował się, że samodzielnie może wybierać osoby, zdarzenia i sytuacje, które chce omadlać. Moja obecność w tej modlitwie ma pomóc opanować technikę, a jeśli komuś łatwiej jest modlić się z kimś, może do woli korzystać z tych nagrań. Przyznaję, że gdy czuję się ospały, a chcę mimo wszystko spotkać się z Bogiem na modlitwie, również włączam nagranie i jest mi raźniej się modlić. Wyrażam wdzięczność wobec każdego, kto docenił moją pracę i zrodził w sobie pragnienie modlenia się stałego w taki sposób, czy nawet modlenia się w grupach. Bardzo chcę, byśmy zapalali świat wokół siebie i uświęcali się, będąc z Panem. Jestem także przekonany, że wszyscy uczestnicy doświadczają pokoju w sercu i czegoś w rodzaju większej ufności. To pierwszy cenny owoc, jakiego Bóg nam udziela. Pragnijmy od Niego więcej i prośmy o to. Zanim zaczniemy, przypomnę jeszcze o najważniejszych zasadach technicznych. Urządzenia elektroniczne wyłączamy, najlepiej wynosimy z modlitewnej izdebki. Oddech zapewnia nam rytm modlitwy i chroni przed rozproszeniami. Rozproszenia traktujemy z łagodnością. Unikamy zniecierpliwienia, które rozkłada nasze skupienie. Właściwa postawa ciała, aby było wygodnie i by okazać szacunek Bogu. Szczerość intencji i modlitw. Dzisiaj modlitwą otoczymy jedną lub więcej osób zmarłych i jedną osobę żyjącą, a na koniec siebie. Medytacja ma tytuł Miłość wybaczająca. Jest takie powiedzenie, brak wybaczenia rani w pierwszej kolejności osobę, która doznała krzywdy, a nie tę, która ją zadała. Zabija radość życia u osoby, która doznała krzywdy.
Wybaczenie dzisiaj, które będziemy dawać w tej modlitwie, nie musi odnosić się do kogoś, kto nas zranił. Możemy również modlić się o zdolność wybaczenia dla innej osoby. To bardzo konkretny sposób na czynienie świata lepszym. Przygotowujemy się już do medytacji. Skup się na tu i teraz. Wyrównaj oddech. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, najbardziej rozmodlona ze wszystkich ludzi, proszę Cię, bądź ze mną. Moi święci przyjaciele i znajomi, wy również bądźcie przy mnie. Mój aniele stróżu, otocz mnie swoimi skrzydłami. Duchu Święty, uzdolnij mnie do miłości czystej, zawsze troskliwej i gorącej. Oddycham spokojnie. Swoją uwagą przyłączam się do mojego oddechu. Wędruję do swego wnętrza. Nabieram powietrza głębiej. Znam już drogę do mojego sanktuarium. Schodzę tam.
Panie, pragnę, by moje życie było pełne Ciebie. Ty w tajemniczy sposób działasz przeze mnie i w każdym dobru, jakie daję komuś lub sobie, zawsze uczestniczysz, bo wszelkie dobro pochodzi od Ciebie. Niech rozpali się we mnie teraz ogień troski i czułego skupienia, abym mógł modlić się całym sobą. Oddycham w Bożej obecności. Otaczam teraz modlitwą osobę zmarłą lub wiele osób, które zmarły. Może być to konkretna osoba, która była mi znana za życia, albo ktoś, kogo nigdy nie spotkałem. Kościół uczy nas, że my, jeszcze pielgrzymujący, możemy świadczyć pomoc zmarłym poprzez modlitwę, pokutę i odpusty, aby mogły one zjednoczyć się z Bogiem. Drodzy zmarli, przez zasługi Chrystusa otaczam was teraz troską i miłością. Ofiarowuję was Bogu, który jest miłością. Dziękuję za wszelkie dobro, jakie przynieśliście na ten świat, za wszelkie wasze poświęcenie, oddanie, za każdy gest życzliwości podarowany przez was.
Teraz jest czas, bym i ja dokonał czegoś dla was. Ofiarowuję wszystkie dary duchowe i owoce wszystkich mszy świętych odprawionych dzisiaj na całym świecie dla waszego uświęcenia oraz zjednoczenia w pełni z Bogiem i świętymi. Mocą, która pochodzi od Jezusa, zrywam wszelkie kwestie, które mogłyby kiedykolwiek związać was brakiem przebaczenia i jedności. Pragnę, abyście byli święci. Przynoszę was przed Pana i Boga życia, aby przyjął was do Królestwa Światłości i Pokoju. Abyście już nie tęsknili, abyście złączyli się z Bogiem w spełnieniu na wieczne wieki. Otulam was modlitwą, troską, życzliwością i pokojem. Niech Bóg będzie w was uwielbiony. Duchowym wzrokiem wędruję teraz do osoby żyjącej. Możemy wymienić jej imię.
Modlę się również za Ciebie, kochany człowieku. Nie wiem, gdzie teraz jesteś i czym się zajmujesz, ale chcę powiedzieć, że jestem przy Tobie. Przyjmij całe dobro, jakie mam w sobie i dziś Tobie ofiaruję. Pragnę, aby poruszyło się w Tobie serce drgnieniem dobra. Nie tylko po to, aby wprawić Cię w dobry nastrój, ale aby łaska Boga Ciebie przenikała i ozdabiała. Człowiek został stworzony dla człowieka, aby sobie pomagali. Teraz ja chcę Tobie pomóc, więc oddaję Tobie wszelkie ciepło i błogosławieństwo. Niech rozbłyśnie w Tobie światło wolności, ukojenia i spokoju. Jeśli nosisz w sobie jakąś krwawiącą ranę krzywdy lub obwiniania się, chcę opatrzyć ją przebaczeniem i zabalsamować łaską. Należy to zrobić, aby jak najszybciej rana się zamknęła. Inaczej nasz wróg, diabeł, posypie tę ranę piekącym żalem i będzie się ona jątrzyć. Daj sobie przebaczenie. Uwolnij się od obwiniania, pretensji, jakiejkolwiek zawiści i zapełnij to miejsce wolnością, godnością, dobrocią, najpierw dla siebie, A potem dla tych, którzy wnieśli ból w Twoje życie. Otaczam się Bożą obecnością, Jego milczącą życzliwością. Teologia mówi, że gdy zadawane jest jakiekolwiek cierpienie, zawsze w każdym przypadku, dzięki wcieleniu Jezusa, najpierw przechodzi ono przez miłujące serce Jezusa. On współcierpi z Tobą i jest gotowy zamienić ból krzywdy na łaskę uświęcenia i obfitości. Chcę Twojej pomyślności i rozwoju, Twego pokoju oraz radości. Chcę, by Twoja dusza była wolna od kwasu jakiegokolwiek zła. Przyjmij moją miłość. Pomóż mi ją pomnożyć. Pamiętaj o oddechu, o rytmie. Teraz przyszedł czas na mnie. Jestem dzieckiem Boga. Chcę wyjść z tej medytacji z głębszą świadomością, jak blisko mnie jest Bóg.
W rzeczywistości jest On niedaleko od każdego z nas. W Nim żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Czytamy w Biblii. Chcę wyjść z błogosławieństwem, z głębszą wiarą i pragnieniem zażyłości z Bogiem. Głęboko we mnie stale jest potrzeba bycia ważnym, wartościowym. A taki jestem w oczach Boga. Taki jestem po prostu. O czym marzył Bóg dla mojego życia, gdy przyglądał się, jak powstaje w łonie swej mamy? Co widział? Jakie snuł plany, czekając, aż się urodzę? Wszystkie moje zdolności i umiejętności złożył we mnie właśnie dlatego, że jeszcze przed moimi narodzinami On miał plan dla świata, w którym przewidział mój udział. On naprawdę mnie potrzebuje. Naprawdę czeka na mnie. Czeka na dobro, które złożył we mnie. Często zastanawiam się, jak żyć, aby spełniać wolę Boga.
Powiedziano Ci, człowiecze, co jest dobre i czego żąda Pan od Ciebie, jeśli nie pełnienia sprawiedliwości, umiłowania życzliwości i pokornego obcowania z Bogiem Twoim, mówi Micheasz. Boże mój, chcę być Tobie pomocny. Przyjmuję dary, które we mnie złożyłeś, błogosławię i uwielbiam Cię w nich. Rozpal we mnie pragnienie obdarzania życzliwością, najpierw siebie samego, ze wszystkimi moimi cechami, również tymi, których w sobie nie lubię albo się wstydzę. To początek pełnienia sprawiedliwości. Chcę czuć się ze sobą i traktować siebie jak drogocenny skarb. Tak samo jak Ty, Panie, mnie traktujesz. Chcę wytrwać przy Tobie i owocować. Pragnę, by przeze mnie widać było dobro, błogosławieństwo i miłość, szacunek. I składam siebie wraz z Chrystusem, który jest ukryty w Bogu. Pozostań w ciszy przed Panem.
Pamiętaj o oddechu, jeśli zgubisz skupienie. Podziękuj sobie za ten czas. Wzbudź w sobie wdzięczność. Błogosław Pana. Jeśli ta medytacja zrodziła w tobie jakieś postanowienie lub pragnienie, połóż je przed Bogiem teraz i zapamiętaj je, by zrealizować. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziękuję Ci za trzy wspólne ćwiczenia. Tradycyjnie już proszę zaproś dwie kolejne osoby do skorzystania z tych medytacji. Jeśli masz pytania i jeszcze nie udało się znaleźć odpowiedzi, zapisz pytanie pod tym nagraniem. Proszę Cię jeszcze o jedno. Kontynuuj swoją osobistą medytację. Technika, jak widzisz, jest prosta. Medytuj samodzielnie lub z kimś bliskim, nawet przez telefon czy przez Messenger. Niech świat staje się rzeczywiście lepszy. Już widzisz albo niebawem zauważysz, jak twoje serce się zmienia, jak łagodniejesz i zaczynasz pragnąć żyć blisko Boga.
W ten sposób spełni się również pragnienie jego, zażyła więź z ludźmi. I na koniec pamiętaj o modlitwie w mojej intencji. Stolico mądrości, módl się za nami. Niech Bóg Cię błogosławi. Dzięki. Do usłyszenia.